Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić bardzo szybko i w bardzo łatwy sposób taką pufę, taką poduszkę do siedzenia albo do trenowania jogi, albo po prostu ozdobę do pokoju, która może jeszcze dodatkowo służyć jako siedzisko. Coś takiego się robi bardzo prosto i bardzo szybko i zaraz Was o tym przekonam, jak prosto i szybko można coś takiego zrobić i już pokazuję Wam wszystkie rzeczy, które będą nam potrzebne do zrobienia właśnie takiej kolorowej i śmiesznej poduszki. I tutaj właśnie są te wszystkie rzeczy. Będziemy oczywiście potrzebować nożyczki, dużo szpilek, ponieważ mamy spory obwód. Będą nam potrzebne styropianowe kuleczki albo coś w ogóle do wypchania. I do tego zrobiłam sobie lejek, przez który włożymy do środka styropianowe kuleczki. Jakaś linijka albo centymetr krawiecki też się na pewno nam przyda. I materiał, najlepiej taki materiał do obić, na przykład do obić kanapy albo po prostu materiał do obicia mebli, bo on jest dużo twardszy i solidniejszy. I tutaj właśnie mam taki materiał do obić. Ten na górze może jest trochę słabszy, ale ten niebieski troszkę przypomina taki zamsz. Jest właśnie materiałem meblowym. I teraz wycinamy sobie jedno kółko z kolorowego materiału i jedno kółko z tego materiału do obić, czyli w moim przypadku z niebieskiego materiału. I moje kółko ma średnicę 40 cm, czyli promień 20 cm. I będzie nam jeszcze potrzebny obwód do tego, ponieważ drugi materiał, pasek, ten długi pasek właśnie ma długość obwodu naszego kółka. Ale wszyscy dobrze wiemy, jak policzyć obwód, kiedy mamy promień albo średnicę. Średnica to jest oczywiście ta linia, która przechodzi z jednego <laughs> brzegu koła na drugi. Nie wiem, jak to prościej wytłumaczyć. To jest średnica i przechodzi przez środek, to jest też ważne. I tutaj w moim przypadku to jest 40 cm, co nam daje promień 20 cm. No i do tego wszystkiego potrzebujemy naszą kochaną liczbę pi i w ten sposób liczymy sobie obwód. Jeżeli nie znacie jeszcze tego równania, tego wzoru matematycznego, to możecie oczywiście zajrzeć do internetu i sprawdzić, jak się liczy obwód, mając promień. Nie będę Was tutaj wtajemniczać, to jest to bardzo proste. W każdym razie mamy promień 20 cm, ewentualnie średnicę 40 cm i musimy policzyć obwód i kiedy już uzyskamy ten obwód, to wtedy możemy wyciąć pasek materiału, który będzie miał długość obwodu, a wysokość 20 cm, czyli ten pasek niebieski, który tutaj leży po lewej stronie, ma wysokość 20 cm i taką też wysokość będzie miała nasza pufa. I to jest drugie kółko, jest dokładnie tych samych wymiarów, a to jest pasek na obwód, czyli kolorowe kółko jest na górę, niebieskie jest na spód i dookoła mamy pasek materiału, który ma długość obwodu obydwu kółek. Oczywiście obwodu jednego tylko z tych kółek, nie dwóch naraz. I jeszcze do każdego z tych wymiarów trzeba dodać margines, załóżmy 1-2 cm na zakładki. I tutaj składamy na pół najpierw nasz pasek i zszywamy krótką stronę. W tym miejscu i potem zaprasowujemy. Teraz wkładamy do środka kółko, które będzie szło na górę i ładną stroną na ładną stronę, czyli prawą stroną na prawą stronę i układamy, potem przyczepiamy szpilkami dokładnie wzdłuż tego paska, tak żeby brzegi leżały równiutko jeden koło drugiego, żeby się dokładnie pokrywały i przyczepiamy wszystko szpilkami. Tak wygląda przyczepione i teraz zszywamy dokładnie równiutko tutaj wzdłuż szpilek, wyciągając po jednej szpilce i żeby się też nie tworzyły zaprasowania, zagięcia i zakładki, czyli równiutko na płasko.
I tak wygląda ten brzeg, kiedy jest ładnie zszyty, to jest równiutki, nie ma żadnych zakładek i się nie marszczy. Teraz musimy przyszyć spód. Robimy dokładnie w ten sam sposób, wywijamy na lewą stronę i układamy wzdłuż brzegu, ale zostawiamy sobie otworek, którego nie zszyjemy teraz przynajmniej i przez który wypełnienie wsypiemy do środka, czyli nasze kulki styropianowe. I główna część jest zszyta, tutaj jest dziurka, przez którą przekładamy całość na drugą stronę, na prawą stronę i wsypujemy nadzienie, <laughs> czyli kulki styropianowe. Jeżeli macie jakieś inne, nie macie kulek, możecie użyć na przykład jakichś kawałków takich jak w poduszkach starych. Jak macie pierze, to super, ale nie polecam, mało ekologiczne. Lepiej jakiś poliester albo jakiś inny materiał. Skrawki starego materiału też mogą służyć do wypchania takiej pufy. I teraz zamykamy tą całą dziurkę, która była. Najpierw dwa brzegi łączymy szpilkami, a potem zszywamy przezroczystą nitką. Tutaj możemy szyć ręcznie na okrętkę. I zszyte praktycznie nie widać, szczególnie jeśli użyjecie przezroczystej żyłki albo nitki. I jeszcze teraz mały detal. Wymyśliłam sobie właśnie taki guzik na samym środku i na samym dole. Wydaje mi się, że to jest tak ciekawiej, ładniej z tym wygląda. Można taki kupić, ale można też zrobić samemu z tego samego materiału i ze zwykłego guzika, który okładamy kawałkiem waty albo filcem i tym materiałem, z którego wcześniej trzeba wyciąć kółko.
I teraz zaszywamy w środku guzik. Nie musi być bardzo ładnie, ponieważ z tej strony nie widać, jak to zrobiliśmy. I mamy dwa. Teraz łączymy je przez pufę i tutaj jest bardzo, bardzo długa nitka. Taka, co przynajmniej ma długość 20-25 cm. I najlepiej jest dosyć solidna, mocna, złożona podwójnie, czyli 40 cm. Wbijamy w sam środek, musimy sobie znaleźć ten środek. Lepiej nie robić tego na oko, tylko wymierzyć, gdzie był środek. I z drugiej strony również, przewlekając tą nitkę przez środek pufy. I w ten sposób pufa jest gotowa. Można oczywiście bez tego guzika zrobić, ale ciekawie jest z guzikiem, tak mi się przynajmniej wydaje. W każdym razie jest to na pewno jakaś opcja. I całość się prezentuje tak, jak widzicie. Bardzo ważny jest ten materiał na wierzchu, na samej górze to kolorowe kółko. Jeżeli macie ładny materiał, to on będzie stanowił o charakterze waszego nowego mebla. Bardzo, bardzo, jak widzicie, prosta do zrobienia rzecz, a cieszy. I też ciekawy pomysł na urozmaicenie wystroju pokoju. Możecie to zrobić w takim kolorze, jaki Wam się najbardziej podoba, jaki najbardziej pasuje do Waszego pokoju. A jak widzicie, robi się bardzo, bardzo prosto i bardzo szybko. Jeszcze raz rzut okiem. Ważne jest, żeby użyć mocnego materiału. I to by było na tyle. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!